Jak budować pewność siebie? Kiedyś myślałam, że pewność siebie to taka postawa, wszystko wiem i jestem najlepsza. Ale to często prowadzi do arogancji. A prawdziwa pewność siebie to akceptacja rzeczywistości taką, jaką jest. Akceptacja tego, co dzieje się dookoła i dostosowywanie się do sytuacji. To jest prawdziwa pewność siebie. To pełna akceptacja siebie, swoich umiejętności i tego, co możemy kontrolować. A resztę trzeba puścić wolno. A jak budować pewność siebie? Przede wszystkim przez samoświadomość i akceptację siebie. Wiele osób myśli, że pewność siebie buduje się poprzez ciągłe dążenie do doskonałości, a zawsze będzie coś, czego nam brakuje. Zacznij od akceptacji siebie. Pokochaj i polub siebie. Skup się na swoich mocnych stronach i zauważ to, co w tobie dobre i w czym jesteś świetny. Pisanie listy zadań i ich realizacja pomaga budować pewność siebie. Naucz się zauważać swoje osiągnięcia, nawet te małe, ponieważ każde zrealizowane zadanie potwierdza, że jesteś osobą, która potrafi osiągać cele. Sport też pomaga. Fizyczne ćwiczenia poprawiają samopoczucie i pewność siebie. Kiedy widzisz efekty swojej pracy, czujesz się ze sobą lepiej. A teraz znajdź swoje mocne strony w tradingu. Być może jesteś świetny w analizie technicznej, a być może dobrze radzisz sobie z emocjami. Skup się na tym, co robisz najlepiej i rozwijaj swoje umiejętności. Pamiętaj, pewność siebie w tradingu to akceptacja siebie, twoich umiejętności i pracy nad tym, co możesz kontrolować. Jeżeli było to dla Ciebie wartościowe, zapisz tego posta i zaobserwuj mój profil.